Działasz w branży marketingu sieciowego i pozyskujesz klientów przez Facebooka? Nie popełniaj tego błędu. Cześć, nazywam się Klaudia Stawiarska.
Ja się nazywam Anna Warpechowska i jesteśmy w serii filmów Jak pozyskiwać klientów na autopilocie. W poprzednim wideo opowiadałyśmy Ci, dlaczego to właśnie wideo marketing jest najlepszą strategią do budowania zaufania oraz do sprzedaży. Jeżeli jeszcze nie widziałeś tego wideo, cofnij się, jest dostępny na YouTubie. Przypominamy też, że ruszyły już zapisy na nasz webinar Jak pozyskiwać klientów na autopilocie. A więc zapisz się na niego już teraz, dlatego że os-, wszystkie osoby zarejestrowane dostaną specjalne bonusy, między innymi nagranie całego webinaru wraz z całą sesją Q and A.
Również przygotowałyśmy ekstra prezent, który będzie doskonałym narzędziem do pozyskiwania klientów na autopilocie na każdej platformie społecznościowej.
No i najważniejsza rzecz, dostaniesz super ofertę na nasz kurs M L M na autopilocie, Twoja droga do wolności. Kurs, który tylko w tym roku będzie odbywał się wraz z dodatkową grupą mentoringową.
Link do zapisu na webinar znajdziesz pod tym filmem, a teraz przechodzimy do tematu tego filmu, czyli opowiem Ci, jakie najczęściej są popełniane błędy przez osoby działające na Facebooku, które budują biznes w branży marketingu sieciowego. Tak więc zacznijmy od tych najważniejszych błędów. Może Ania, powiedz Ty pierwsza, jakie Ty największe zauważasz błędy osób działających w M L M na Facebooku?
Co ja zauważam na pierwszy rzut, rzut oka, to jest to, że osoby działające w branży M L M na Facebooku bardzo mocno skupiają się na pokazywaniu swojego stylu życia. Jakie to one mają przepiękne życie, przefantastyczne, jak dużo mają wolności, pokazują różnego rodzaju szkolenia. Po prostu skupiają się na, na tym stylu życia, zamiast skupiać się na produkcie, ponieważ to właśnie produkt rozwiązuje problemy i wyzwania, z jakimi boryka się nasz odbiorca. To jest pierwsza rzecz.
Tak, i ja tutaj jeszcze dodam tylko odnośnie tego, że kiedy intrygujemy ludzi właśnie naszą osobą, naszym stylem życia, no to okej, będzie jakieś zainteresowanie, no bo ludzie będą chcieli się dowiedzieć, co ty właściwie robisz, o co tu chodzi, że ty tak promujesz jakieś inspiracje, motywacje, swój lifestyle, gdzieś tam pokazujesz szkolenia i tak dalej. Tak naprawdę to jest bardzo mylące, no bo skąd ten człowiek może wiedzieć, że ty masz jakiś produkt, który rozwiązuje jego problem? Ja zauważyłam, że właśnie największym problemem ludzi M L M jest to, że oni w ogóle nie promują swoich produktów, a jak już promują, to robią to zbyt nachalnie, czyli od razu wypisują, co to jest za produkt i jakie korzyści ma, charakterystykę produktu, ale w ogóle nie opowiadają o rozwiązywaniu problemów, jaki ten produkt może rozwiązać, tak? Nie opowiadają historii za tym produktem, nie opowiadają, nie, sami się nie identyfikują z tym produktem, nie, jakby nie są e, częścią całej tej jakby idei produktów, które promują. Także to jest jeden z najgłówniejszych problemów, dlatego że Owszem, przyciągniesz ludzi, którzy będą zainteresowani Twoim stylem życia, ale to będzie na chwilę. To nie będzie Twój stały klient, który będzie kupował od Ciebie produkty na stałe, tak? On na chwilę może nawet zachęci się do tego, żeby dołączyć do Twojego zespołu i być może spróbować tego biznesu, ale szybko zrezygnuje, bo stwierdzi, że nie chce sprzedawać swojego życia na Facebooku. I właśnie my chcemy pokazać Ci, że jest zupełnie inna droga tego pozyskiwania klientów do swojej firmy M L M, które będą ci klienci na stałe w naszym zespole, tak? Ci klienci będą stabilni, którzy będą chcieli tego, co my mamy, a nie tylko będą zaintrygowani i pokuszeni tym stylem życia. Także ja bym Ci chciała wyjaśnić w tym filmie, jak wygląda ścieżka zakupu klienta przez internet, czyli jak klienci podejmują decyzję o zakupie. No bo zobacz, na przykład kiedy mamy problem, powiedzmy mój, moim problemem jest, że chcę zredukować zmarszczki, to myślę sobie, wezmę telefon i włączę Facebooka albo Instagrama, tam na pewno znajdę rozwiązanie na mój problem. No nie, tak to nie działa. Jak chcę znaleźć sobie inf- więcej informacji na temat produktów, które mi pomogą rozwiązać mój problem, to albo wpisuję w Google, albo wpisuję w YouTube'a. Albo obserwuję kogoś, kto buduje markę w temacie na przykład beauty yy, czy kosmetyków i osoba, która ze mną już zbudowała tą wirtualną relację, która przekonała mnie do siebie, która opowiedziała o swoich historiach, doświadczeniach i osoba, która zaczyna promować dany produkt, który jej pomógł właśnie w zredukowaniu zmarszczku, zmarszczek, czyli tego, co mi potrzeba, no to ja automatycznie chcę również mieć ten produkt, tak? Czyli jak wyglądała tutaj w skrócie ta moja ścieżka podejmowania decyzji. Ja wpisałam frazę na przykład na YouTubie sposoby na zredukowanie zmarszczek. Znalazł mi się kanał na YouTubie osoby, która o tym mówi. Ta osoba promuje lub poleca dany produkt, który jej pomógł i wtedy ja podejmuję decyzję, że chcę zakupić ten produkt.
Bądź też ta osoba mówi o tym problemie, nawet nie używając nazwy, czy, czy w ogóle nie pokazując tego produktu, nie?
Tak. Dokładnie.
Tylko opowiada ogólnie o tym pro- problemie.
Tak, opowiada o problemie, ale dobrze zatytułowała film, że ja mogłam ją znaleźć, tak?
Znaleźć, zgadza się.
A na przykład na Facebooku czy Instagramie, no, ludzie nie wpisują sobie frazy w wyszukiwarkę, jak rozwiązać dany problem, tak?
Mhm.
I tutaj jest właśnie jeden z największych błędów osób, które, które działają w M L M-ie, to to, że one po prostu liczą na to, że udostępniając te losowe posty, zaintrygują swoją historią którąś ze swoich znajomych lub ludzi, którzy przypadkowo trafią właśnie na ten post. No i tutaj właśnie jest całe to niezrozumienie tematu, tak? Powinniśmy zacząć zupełnie inaczej tą drogę.
Dobra, więc wyjaśnię Ci, jak krok po kroku działa ten schemat pozyskiwania klientów przez internet. Więc w kroku pierwszym ważne jest, żebyś znał charakterystykę swojego produktu, jakie on rozwiązuje problemy i dla kogo on jest najlepszym rozwiązaniem. Więc w kroku drugim, dzięki temu, że znasz charakterystykę swojego produktu i znasz, jakie problemy rozwiązuje, to możesz do tego dopasować grupę docelową, która szuka właśnie tych rozwiązań. Więc musisz w kroku drugim określić grupę docelową. Dlaczego? Dlatego, że jest Ci to potrzebne do tego, żeby tworzyć konkretny i skuteczny content, tak? Czyli treści, na które będzie trafiać właśnie ta grupa docelowa, która szuka właśnie rozwiązań tych problemów. I wtedy, kiedy stworzysz takie tytuły, takie tematy, które interesują Twoją grupę docelową, trafisz właśnie do klienta, który chce tego produktu, który Ty właśnie masz w swojej ofercie. Dla przykładu, produktem mojej firmy M L M są suplementy, które pomagają schudnąć, więc grupą docelową dla mojego produktu będą osoby, które po prostu szukają rozwiązań na to, żeby schudnąć. No i teraz moim zadaniem, jako osoby, która działa w M L M, promująca właśnie te produkty, jest stworzenie kontentu, który będzie rozwiązywał ten problem. Więc tworzę treści, na przykład trzy sposoby, które musisz zacząć stosować teraz, żeby szybciej schudnąć. Albo na przykład historia osoby, która schudła dzięki zastosowaniu tej metody. I teraz, kiedy ja stworzę właśnie, e, takie treści, które mają w swoim tytule rozwiązanie tego problemu tego mojego odbiorcy, czyli że chce schudnąć, to dzięki temu przyciągnę klienta, który szuka właśnie takiego rozwiązania, tak? I dzięki temu mogę w moim filmie, jeżeli dobrze nagram ten film i dobrze wystosuję call to action, czyli wezwanie do działania i nienachajnie zapromuję ten produkt, który może mu pomóc właśnie schudnąć, to w ten sposób tworzę możliwość tego, że osoba, która mnie ogląda, zapyta mnie właśnie o ten produkt. Tak więc całkowicie odwracam działanie na social media. Kompletnie rezygnuję z udostępniania postów, które mają intrygować i przyciągać ludzi do mojego biznesu, żeby właśnie zacząć robić biznes, tylko zaczynam tworzyć treści, które rozwiązują problemy i trafiają bezpośrednio do moich potencjalnych klientów. Więc reasumując, nie popełniaj tego błędu, że chcesz iść drogą na skróty, że wystawisz posty na Facebooku i e, ktoś być może się odezwie z zapytaniem o Twój produkt czy też o Twój biznes, tylko idź tą drogą stabilną, która na pewno przyniesie Ci efekty, czyli twórz content dla Twoich e, potencjalnych klientów, którzy będą szukali rozwiązania tego, co Ty właśnie masz im do zaoferowania. I wydawałoby się, że to jest dłuższa droga, ale ona tak naprawdę jest krótsza, dlatego że my tutaj, wracając już do tematu wideo marketingu, My proponujemy tworzyć właśnie wideo, dlatego że jeżeli stworzysz wideo na YouTubie, gdzie opowiesz właśnie o produkcie, pokażesz go, pokażesz historię, doświadczenia, samemu będziesz identyfikować się z tym produktem, to dużo szybciej nawiążesz relację z Twoim odbiorcą, dużo szybciej zbudujesz zaufanie i dużo szybciej zachęcisz do zakupu tego produktu.
A więc o tej całej strategii pozyskiwania klientów na autopilocie dzięki też wideomarketingowi opowiemy na naszym bezpłatnym webinarze, który odbędzie się już trzynastego października, na który Cię zapraszamy. Zapisz się już dziś, dlatego że każda osoba zarejestrowana na webinar dostanie od nas specjalne bonusy. Pierwszym z nich będzie całe nagranie webinaru z całą naszą sesją Q and A.
Drugim bonusem będzie ekstra prezent, który będzie doskonałym narzędziem do pozyskiwania klientów na autopilocie, który same stosujemy na co dzień w swoich biznesach.
Zgadza się. No i najważniejsza rzecz to oferta na nasz kurs M L M na autopilocie do wolności i to jest oferta jedyna w tym roku z grupą mentoringową.
Twoja droga do wolności. Także zarejestruj się już teraz, link do zapisu znajdziesz pod tym filmem. A już teraz zapraszamy Cię do kolejnego filmu, w którym opowiemy,
Jak zacząć wideomarketing, całą strategię wideo, nawet jeżeli dzisiaj paraliżuje Cię strach przed kamerą.